Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie świętego Michała Archanioła, na czasy ostateczne. Umiłowani w Chrystusie, człowiek stał się całkowicie nierozsądny, wierzy, że jest samowystarczalny w najbardziej krytycznym momencie ludzkości, kiedy człowiek jest bliski zerwania nici, która w taki czy inny sposób wiązała wszystkich ludzi, stworzenia Boże, w równowadze, i w tym momencie człowiek jest w krytycznym punkcie, powtarzam, krytycznym, kiedy człowiek wejdzie w fazę największej katastrofy dla tego pokolenia. Człowiek, Syn Boży, nie może trwać w tym nieokiełznanym biegu ku wszystkiemu, czego nie zna, nie może trwać w upadku w mętność, ponieważ kiedy duchowość upada w mętność, staje się ciężka, a ciemność uniemożliwia jej ponowne wzniesienie się. W tej chwili my, niebiańskie legiony, znajdujemy się w ciągłej walce ze złem, nieugiętej walce, ponieważ legiony zła są nad wszystkimi ludźmi, aby wziąć ich w niewolę i skrępować łańcuchami grzechu, aby nie czuli pragnienia nawrócenia. Nasze niebiańskie armie walczą z demonicznymi legionami, które wchodzą do umysłu, do myśli, wdzierają się do inteligencji człowieka i niweczą ją, aby napełnić serce człowieka niegodziwością, goryczą i pragnieniem zemsty, budząc w człowieku niewyobrażalne czyny i dzieła. Słucham i uświadamiam sobie, jak, poprzez jedno tylko słowo, które zaprzecza istnieniu diabła, ludzkie stworzenia oddają się rozpuście i w ten sposób wpadają w sidła tego wszystkiego, co jest grzeszne i co obraża naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. W tej chwili, aby człowiek pozostał wierny naszemu Królowi, konieczne jest, aby poznał naszego Króla, nie poprzez to, co mówią inni bracia, nie poprzez to, czego doświadczyli inni bracia, konieczne jest, aby każdy miał swoje osobiste doświadczenie z naszym Królem. Spotkanie każdego stworzenia ze swoim Stwórcą jest konieczne, aby wiara była niezwyciężona. Umiłowane dzieci Króla, jako książę niebiańskich armii muszę podzielić się z wami tym, że człowiek osiągnął maksymalny punkt pragnienia władzy i z tego powodu nie będzie myślał o swoich braciach i będzie pędził na wojnę. Rzeki krwi popłyną przez cały świat przed bezlitosnym człowiekiem, człowiekiem chętnym do walki tylko po to, aby mógł zabijać, torturować swoich braci, ponieważ te istoty, które wybiorą drogę siły i grzechu, będą prześladować tych, których dusze są na prawej ścieżce, ścieżce naszego Króla.
Umiłowani naszego Króla, pragniecie być lepsi i stawiać kroki życia wiecznego. Osiągniecie to przez pokonanie siebie, przez walkę z samym sobą. Jest to chwila, w której postanawiacie zburzyć wszystko, co przeszkadza wam wznieść się ku połączeniu z wolą Trójcy Świętej. Jeśli nadal będziecie działać i pracować tak, jak robiliście i nadal robicie w tej chwili, trudno będzie wam wiedzieć więcej, poza tym co widzicie gołym okiem. Każdy z was musi być zdeterminowany, aby dokonać prawdziwej zmiany, prawdziwej zmiany, a wielką przeszkodą na drodze duchowej jest wasz temperament. Nasz Król pozostawił naukę o temperamencie pokoju i dopóki ludzkie stworzenie nie wybierze tego modelu pokoju naszego Króla, dopóty trudno mu będzie wznieść się i osiągnąć pełnię życia w duchu. Pokora jest konieczna i ten, kto nie pokonuje samego siebie, pozwala, aby pycha zabrała go tam, gdzie jej się podoba, a nie będzie to spotkanie ze swoim Stwórcą. W tej chwili konieczne jest, abyście byli posłańcami miłości i pokoju. Macie wolną wolę, używajcie jej do kontrolowania siebie i w każdej chwili, gdy to ludzkie ego chce pokonać kroki, które podjęliście w celu duchowego postępu, zatrzymajcie się i nie pozwólcie mu kontynuować. Jesteśmy na całej ziemi, ponieważ chcemy zaspokoić pragnienie Chrystusa dla dusz. Jesteśmy współtowarzyszami podróży, jesteśmy posłańcami Boga, naszym obowiązkiem jest nie opuszczać was. Jak to zostało ustalone przez boską wolę, każde stworzenie ma swojego anioła stróża. Biorąc pod uwagę to, co nadchodzi, zgodnie z prośbą nieba chronimy każdego z was wszelką pomocą, abyście mogli zdobyć i przekroczyć ten świat, który nieustannie uniemożliwia wam pełne przeżywanie radości wytworzonej jedynie w wyniku wierności Trójcy Świętej i miłości do naszej Królowej i Matki Ludzkości. Odmawiajcie różaniec święty, nasza Królowa wysłuchuje i wstawia się za wami. Człowiek walczy z samym sobą, walczy o to, aby się wyróżnić i być pierwszym pod każdym względem. Człowiek jest zdominowany przez pychę i przez złe nauczanie większości rodziców, którzy są pobłażliwi wobec swoich dzieci, a dzieci nie okazują im należnego szacunku.
Bunt dzisiejszej młodzieży został ugnieciony w domach, gdzie centrum domu jest technologia. Rodzice nie zajmują się swoimi dziećmi, bo ciągle martwią się o programy, których są wiernymi fanami, a dzieci nie zajmują się swoimi rodzicami, komunikacja w rodzinach została utracona. Dzieci korzystają z technologii do późnych godzin, buntują się jako istoty ludzkie, ponieważ źle wykorzystana technologia stale przekazuje im przemoc, buntowniczość, spory, zabijanie, brak, niedostatek, wojnę, obojętność i konkurencyjność. Umiłowane dzieci króla, w tej chwili domy są tak źle ukierunkowane. Szatan wykorzystuje to błędne ukierunkowanie, aby dzielić rodziny, rodziców na dzieci, dzieci na rodziców, braci na braci, ponieważ szatan jest właścicielem podziału, w którym czerpie wielką przyjemność. W rodzinach nie słychać już konkretnego dialogu, bo każde miejsce jest zajęte przez technologię. Wy, dzieci Boże, nie pozwólcie, aby to was pokonało, że poprzez sieci społeczne jesteście kontrolowani właśnie przez tych, którzy działają na korzyść Antychrysta. Nie zauważyliście. W tej chwili człowiek jest całkowicie kontrolowany w swoich czynach i pracach i dlatego łatwo padnie ofiarą Antychrysta. Dzieci Królowej wszystkich aniołów i Matki ludzi, jest konieczne, abyście powrócili do bycia prawdziwymi, abyście pozostali na właściwej drodze, abyście nie ulegli złu i nie zaparli się Boga. Musicie być odważni, wielkoduszni, aktywni we wspólnotach, aby zanieść słowo dobrej nowiny wszystkim tym, którzy są na złych drogach. Zmieńcie się w tej chwili, nie czekajcie do jutra. Bądźcie nowymi istotami, które działają i pracują, wiedząc, że czas należy do naszego Króla, a nie do człowieka, i kiedy człowiek oczekuje lub ufa, że jest dużo czasu, może ta chwila jest tą, kiedy ma najmniej czasu. Człowiek czeka i nie zmienia się, nie może skorygować swojej drogi, jeśli nie jest to przez prawdziwą pokutę, a prawdziwa pokuta oznacza działanie i pracę na podobieństwo Chrystusa. Istnieją charytatywne, miłe dusze, które kochają swoich braci, ale głęboko w ich sercach, co przeważa jest arogancja, pragnienie, aby wyróżniać się, a przede wszystkim dominujący temperament, który kontroluje wszystkich tych, którzy zbliżają się do nich.
Dzieci króla, spieszcie się, nie marnujcie tej chwili, ponieważ ci, którzy są skruszeni w czasie wielkiego ostrzeżenia, będą tymi, którzy po ostrzeżeniu będą z determinacją kontynuować kroki mistrza, ale ci, którzy obfitują w pychę w czasie ostrzeżenia, po ostrzeżeniu powstaną przeciwko swoim braciom i uczynią wasze krzyże bardziej krwawymi i ciężkimi. Nie zapominajcie, że słońce jest znakiem życia i dobrobytu dla człowieka, ale w tej chwili to samo słońce buntuje się przeciwko niegodziwości człowieka. Historia ludzkości jest historią miłości i miłosiernych darów od króla, ale ludzie tego pokolenia skorzystali z Bożego miłosierdzia, aby nadużywać tego miłosierdzia. Nasz król pozwala, aby jego dzieci zostały oczyszczone, aby ich dusze nie zostały stracone. Umiłowane dzieci naszego króla i naszej królowej, wojna nadejdzie wcześniej niż sobie wyobrażacie, nie zapominajcie o tym, pamiętajcie o tym nie zapominając, że Boże miłosierdzie pozostanie z każdym z was, jednak podobnie boska sprawiedliwość również pozostaje i pozostanie z każdym z was. Nie zwracajcie uwagi na tych, którzy zaprzeczają grzechowi, piekłu i złu, bo oni wciągną was w ogień wieczny. Nasza królowa i matka wszystkich aniołów wstawia się za wami wszystkimi, a jej syn Jezus Chrystus nakazał jej dowodzić naszymi legionami, aby była tą, która zmiażdży głowę szatana i zakuje go w otchłani, aby nie mógł uwodzić narodów i nie mógł dalej tworzyć sideł wśród ludzi. Krew dzieci króla rozleje się i ziemia zatrzęsie się z siłą powodującą przesunięcie osi ziemi, i to przesunięcie z siłą, powodując zalanie ziemi wodą morską, aż ludzkość ugnie kolana, a nasza królowa i pani rozkaże żywiołom zatrzymać się. W swoim uporze nie przyznają, że są winni sprowadzenia na siebie tego, co przyciągają, że są winni nieszczęścia, bólu i cierpienia w tej konkretnej chwili. Małe dzieci nie będą cierpiały tego, co dorośli, dorośli są świadomi swoich czynów i dzieł. Sprawiedliwi, niewinni zostaną przez nas uratowani podczas wielkiego i przerażającego oczyszczenia. Później zostaną zabrani do swoich miejsc pochodzenia. Łatwo jest przynosić słowo, trudno je wypełniać w codziennym życiu.
Umiłowane dzieci naszego Króla, nasz Król pośle do swojego ludu swoje ukochane stworzenie, które z radością czeka na rozkaz Króla, aby przybyć na ziemię i kontynuować jego apostolat chroniący lud naszego sprawiedliwego Króla przed wielkimi interesami, które zbiegają się w tej chwili, interesami, które doprowadzą ludzkość do wymazania. Módlcie się, módlcie się, nie ma takiego stworzenia ludzkiego, które modliłoby się nie wiedząc dlaczego. Ci, którzy się modlą, robią to, ponieważ potrzebują pomocy. Ci, którzy się modlą, robią to, bo potrzebują schronienia, przewodnika i ochrony. Módlcie się, módlcie się z wiarą, kiedy się nawracacie, musicie się nawrócić, aby wasza modlitwa została wysłuchana przez Stwórcę, przez Matkę wszystkich ludzi, aby się wstawiła. Pozostajemy z wami i każdy z waszych aniołów stróżów cierpi, gdy działacie wbrew woli Bożej, gdy działacie myśląc tylko o swoim osobistym dobru, gdy działacie, by zyskać znaczenie przed braćmi. Nasz Król potrzebuje ludzi pokornych, ludzi prostych, ale niezwyciężonych, ludzi przekonanych i nawróconych, gotowych nieść słowo i zamieniać je w akt miłości, którym będą się dzielić z braćmi. Ludzkość jest pełna istot, które nie wiedzą, co nadchodzi, są ignorantami i z powodu swojej ignorancji zaprzeczają wypełnieniu się proroctw. Są tak nieświadomi, że zapewniają, iż zapowiedzi z nieba są tylko wymysłami, które mają przestraszyć człowieka i nie przyjmują na siebie odpowiedzialności. Wy jesteście tymi, którzy potrzebują zbawienia duszy i osiągnięcia życia wiecznego. To wy powinniście dojść do wniosku, że bez boskiej pomocy jesteście niczym i posuniecie się niewiele lub wcale. Nie dajcie się dalej łatwo zwodzić i być pychą. Powinniście powrócić do pokory i świadomości, że bez boskiej pomocy bylibyście zgubieni. Musicie błagać o nową możliwość miłosierdzia, a my, którzy pozostajemy uważni na wasze wołania, przyjdziemy wam z pomocą, ale potrzebujemy woli człowieka, aby na to pozwolił. Ważne jest, abyście byli świadomi, że energia jądrowa jest nowym Herodem tej chwili. Usłyszycie ryk ziemi i zobaczycie, jak się otwiera, na niebie zobaczycie wkrótce wielkie sygnały, nie zaprzeczajcie nadal temu, co jest wam zapowiedziane przez proroka Chrystusa, umiłowaną córkę naszej królowej. Objawienia są dane z wyprzedzeniem, zanim się wypełnią, a nauka je później zatwierdza. Jeśli Bóg jest z tobą, któż jest przeciwko tobie?
Ale umacniajcie się i nie zaprzeczajcie temu, co jest niezaprzeczalne, bo będą wielkie odkrycia i wielkie prawdy będą znane. Niech Bóg pokoju i miłosierdzia oraz nasza Królowa wam błogosławią. Święty Michał Archanioł.